Potężna modlitwa o pilne boskie uzdrowienie. O Boże, źródło całego życia i światła, które oświetla serca, przychodzę przed Tobą z moim sercem przepełnionym nadzieją i zaufaniem do nieskończonej mocy. Jesteś twórcą wszystkich rzeczy, podtrzymaniem wszechświata i bezpiecznej przystani dla tych, którzy szukają wygody w środku burz istnienia. Dzisiaj podnoszę głos jako szczere wołanie o uzdrowienie i przywracanie, nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich, którzy cierpią wokół mnie. Mocno wierzę, że kiedy szukamy Twojej twarzy z szczerością, słyszysz nas i odpowiadasz bezwarunkową miłością. Panie, rozumiem, że każdy oddech, który biorę, jest darem z Twoich hojnych rąk. Każdy świt to nowa okazja do doświadczenia stałej opieki. Nawet w ciemniejszych momentach wiem, że jesteś przy mojej stronie, prowadząc moje kroki i uspokajając moją udrękę. Dzisiaj chcę wyrazić swoją wdzięczność za wszystko, co zrobiłeś w moim życiu, małe codzienne błogosławieństwa i wielkie cuda, które jeszcze nie nadejdą. Ten moment modlitwy jest czymś więcej niż słowami. Jest to święte spotkanie Stwórcy i Jego stworzenia. Czuję teraz Twoją obecność, obejmując mnie spokojem i odnowieniem. To tak, jakby sam Duch Święty wieje nade mną, przynosząc ulgę moim wewnętrznym ranom i wzmacniając mojego zmęczonego ducha. Wiem, że nie jestem sam w tej podróży, ponieważ jesteś latarnią morską, która prowadzi mnie przez ciemność. Moje serce wzywa do odnowienia, do ożywanej wiary, która pozwala mi stawić czoła wyzwaniom życia codziennego z odwagą i determinacją. Proszę o odnowę moich mocnych stron, przywrócenie tego, co zostało we mnie złamane i że oczy, aby znów zobaczyć świat z nadzieją. Jaki płomień wiary arda intensywnie w mojej klatce piersiowej, oświetlając mi drogę i wypełniając mnie celowo. Panie, módlcie się także za tych, którzy niosą niewidzialne, ale równie ciężkie obciążenia. Wokół mnie są ludzie, którzy walczą z demonami wewnętrznymi, które są nawiedzeni negatywnymi myślami i uciążliwymi uczuciami. Są tacy, którzy utknęli w szponach lęku, nie mogąc znaleźć odpoczynku dla jego gorączkowego umysłu. Inni stoją w obliczu głębokiego smutku, jakby ciężar świata był na ich ramionach. I są jeszcze tacy, którzy żyją pod jarzmem zamieszania mentalnego, niezdolnym do rozpoznania kolejnego kroku w ich życiu. Proszę, abyście wlewali na nich balsam pokoju, uspokoić ich niespokojne umysły i to daje im jasność myśli. Ta boska pocieszenie atakuje jego serca, przynosząc spokój tam, gdzie była to wcześniej. Niech poczują lekkość Twojej miłości, zdolną rozproszyć każdą chmurę ciemności. Co więcej, wstawane przez tych, którzy cierpią na ból fizyczny, którzy wydają się spożywać ich energię i kradną ich radość z życia. Są ludzie, którzy stoją w obliczu ciągłych bólu głowy, wyniszczające migreny, które uniemożliwiają im pełne życie. Inni odczuwają napięcia na szyi, które gromadzą się w ciągu kilku dni, stając się ciągłym przypomnieniem ich dyskomfortu. Wielu radzi sobie z zapaleniem gardła, które utrudniają nawet tak proste jak połykanie. I są jeszcze ci, których płuca wydają się prowadzić cichą bitwę, kradnąc ich powietrze i zdolność swobodnego oddychania. Ser, modlę się za tych ludzi, prosząc was o osiągnięcie ran za pomocą kuratora. Niech poczują się natychmiastowa i trwająca ulga, wiedząc, że jesteś świadomy każdego jęku i westchnienia.
Panie, moja modlitwa zwraca się teraz do chorób atakujących wewnętrzne narządy ciała, tych, które często nie są widoczne dla ludzkich oczu, ale które mają głęboki wpływ na życie tych, którzy się z nimi stawiają. Modlę się za tych, którzy walczą z zaburzeniami w układzie trawiennym, którzy odczuwają ciągły dyskomfort rebeliantów lub zapalonego jelita. Proszę o całkowitą renowację w tych ważnych narządach, aby powróciły do pracy w harmonii z boskim celem, dla którego zostały stworzone. Modląc się również o problemy z wątrobą, ten cichy narząd, który niestrudzenie działa w celu filtrowania toksyn i utrzymania równowagi wewnętrznej. Panie, dotknij tych zmęczonych ciał swoją potężną ręką, przynosząc uzdrowienie i odnowienie w każdej dotkniętej komórce. Niech nerki zostaną wzmocnione, ponieważ są odpowiedzialne za oczyszczenie krwi i utrzymanie ciała w czystości. Niech trzustka będzie błogosławiona w celu regulacji poziomu cukru we krwi, unikając poważnych chorób, takich jak cukrzyca. A jednak proszę wszystkich tych, którzy cierpią z powodu naruszenia układu moczowego, którzy napotykają codzienne trudności tylko w wykonywaniu jednej z najbardziej podstawowych funkcji ludzkiego ciała. Panie, oświadczam w każdym z tych przypadków, że jesteś doktorem lekarzy, tym, który dokładnie zna funkcjonowanie każdego narządu i który ma moc przywrócenia wszystkiego, co zostało uszkodzone. Ser. Modlę się również za osoby stojące przed wyzwaniami związanymi z układem oddechowym, jednym z filarów życia ziemskiego. Każdy oddech jest od Ciebie darem, a kiedy płuca są atakowane przez choroby takie jak astma, zapalenie oskrzeli lub płuc, zdajemy sobie sprawę, jak krucha może być ta istotna wymiana tlenu. Wprowadzane przez tych, którzy odczuwają ciężar powietrza, który nie dociera łatwo płuc, pytając Cię w nieskończone miłosierdzie, przywróć pełne zdrowie tych ludzi. Niech każdy pęcherzyk zostanie odnowiony i wzmocniony, aby wykonać swoją podstawową funkcję, pozwalając tym ciałom ponownie doświadczyć lekkości cichego oddechu. W tej modlitwie uwzględniam tych, którzy walczą z przewlekłymi problemami, takimi jak bezdech senny lub obturacyjne choroby płucne, zawsze szukając naturalnych i boskich roztworów, aby ciało działało w doskonałej harmonii. Proszę również tych, którzy cierpią na zaburzenia serca, ten organ, który symbolizuje zarówno miłość, jak i siłę fizyczną. Serce, silnik naszego ciała, zasługuje na szczególną opiekę, ponieważ kiedy się nie powiedzie, całe ciało cierpi. Modliłem się za ludzi, którzy napotykają warunki takie jak nadciśnienie, arytmii lub niewydolność serca, prosząc Pana o wylanie całkowitego uzdrowienia i głębokiej renowacji. Niech każdy rytm będzie kierowany przez Twojego ducha, przynosząc równowagę i wigor krążenie krwi. Mówiąc o zdrowiu sercowo-naczyniowym, zdaję sobie sprawę ze znaczenia utrzymania zdrowego stylu życia, w tym regularnych ćwiczeń, zrównoważonej diety i odpowiedniego odpoczynku, ponieważ wszystko współpracuje, aby wspierać ogólne samopoczucie. Zajmuję się teraz chorobami, które wpływają na układ nerwowy, które mogą powodować od drobnych zakłóceń do poważnych ograniczeń w życiu codziennym. Modlę się za tych, którzy doświadczają uporczywych bólów głowy, osłabiających migreny lub bolesnych neuropatii, pytając Cię, Ojcze, przynoszą natychmiastową i trwałą ulgę.
Niech mózg, nasze centrum dowodzenia, będzie chronione przed złem, takim jak choroba Alzheimera, Parkinson i stwardnienie rozsiane, zapewniając klarowność umysłową i koordynację motoryczną dla wszystkich. Wśród nowoczesnych postępów medycznych i innowacyjnych metod leczenia ufam, że poprowadzisz ekspertów i pacjentów, aby znaleźć skuteczne rozwiązania promujące jakość życia. Niech każdy neuron będzie zaangażowany w światło kuratora, przywracając utracone połączenia i zapewniając wewnętrzny spokój. Dostarczam w Twoich rękach wyzwania, przed którymi stoi układ odpornościowy, prawdziwą linię obrony naszego ciała. Dla tych, którzy żyją z chorobami autoimmunologicznymi, gdzie samo ciało zwraca się przeciwko sobie, proszę o rozeznanie i boską interwencję. Warunki takie jak toczeń, reumatoidalne zapalenie stawów lub twardzina twardzina wymagają stałej uwagi i modlą się, aby osoby ci znaleźli komfort nie tylko w lekach, ale także w Twojej obecności regeneracji. Że komórki immunologiczne działają w doskonałej synchronizacji, walcząc z zewnętrznymi najeźdźcami bez szkód tkanek wewnętrznych. I chociaż wielu szuka naturalnych sposobów na wzmocnienie układu odpornościowego poprzez witaminy, suplementy i holistyczne praktyki, pamiętam, że tylko Ty jesteś w stanie zaoferować pełne uzdrowienie i prawdziwą transformację. Błogosławi wszystkich, którzy tęsknią za pełnym zdrowiem, prowadząc ich w podróży do dobrego samopoczucia fizycznego i duchowego. Teraz moje serce wzywa do tych, którzy niosą ciężar poważnych i przewlekłych chorób, warunków, które podważają nawet współczesną naukę. Modlę się za ludzi w obliczu raka, tej nieustępliwej choroby, która wydaje się ssać całą siłę i nadzieję. Panie, zrzuć swoją władzę na te osłabione ciała, przynosząc całkowite i cudowne uzdrowienie. Dla osób zajmujących się chorobami zwyrodnieniowymi, takimi jak stwardnienie rozsiane lub Parkinson, modlę się, aby znaleźli ulgę w swoich objawach i mogli żyć z godnością i jakością życia. Nie zapominam tych, którzy stają przed chorobami autoimmunologicznymi, gdzie samo ciało staje się wrogiem samym, takich jak reumatoidalne zapalenie stawów lub toczeń. Proszę przywrócić o zrównoważenie tych układów odpornościowych, pozwalając tym ludziom żyć bez obawy przed atakami wewnętrznymi. Również na temat nośników złożonych zespołów, takich jak fibromialgia lub zespół jelita drażliwego, które są często niewidoczne przez społeczeństwo, ale niosąc prawdziwy ból w swoich ciałach. Panie, wylewaj na nich nieskończone miłosierdzie, pokazując, że żadne cierpienie nie jest zbyt małe, aby przyciągnąć Twoją kochającą uwagę. Zabieram też do Twojego ołtarza moi bliscy, którzy doświadczają trudnych czasów z powodu kruchego zdrowia. Modlę się za rodzinę i przyjaciół, którzy stoją w obliczu wyczerpujących zabiegów medycznych, którzy spędzają godziny w szpitalach, oczekując na wyniki testów lub poddawane bolesnym procedurom. Proszę, abyś był obecny w każdej poczekalni, w każdej szpitalnej sypialni, pocieszając dotknięte serca i oferując siłę, by stawić czoła każdemu etapowi tej podróży. Niech ci ludzie poczują Twoją miłość, angażując ich jako płaszcz ochronny, dając im wewnętrzny pokój i pewność, że nie są sami. Wiem, że wielu z nich może stawić czoła nie tylko fizycznemu wyzwaniu, ale także emocjonalnym i duchowym.
Dlatego modlę się, aby wasze umysły zostały odnowione, aby mogły znaleźć pocieszenie w Twoim słowie i mieć nadzieję w obietnicy uzdrowienia i wyzwolenia. Tak długo jak się modlę, zdama mi się, że istnieją prośby, które nie zawsze są wyrażane na głos, ale które zamieszkują głęboko w sercu każdej osoby. Ser, wiem, że jesteś świadomy nie tylko słów, które wychodzą z naszych ust, ale także ciche pragnienia, które trzymamy w nas. Modlę się, aby słyszeć tajne okrzyki każdej osoby, która obserwuje to przesłanie, odpowiadając na potrzeby wykraczające poza to, co możemy zobaczyć lub zrozumieć. Być może ktoś stoi w obliczu bólu, którego nikt nie zna, a może ktoś szuka lekarstwa, które wydaje się niemożliwe. Niezależnie od tego, ufam, że masz moc przekształcenia każdej sytuacji, przynosząc światło tam, gdzie jest ciemność i gojenie, gdzie są rany. Przed zakończeniem tej części modlitwy chciałbym zaprosić Was, kto patrzy, być częścią tej wspólnoty wiary i nadziei. Jeśli nie subskrybowałeś jeszcze kanału, zrób to teraz. Tutaj dzielimy się wiadomościami zachęty, przezwyciężania historii i treści, które mogą dotknąć Twojego serca w nieoczekiwany sposób. Chcemy też usłyszeć Twoją historię. Zostaw w komentarzach coś, co Bóg zrobił niedawno w Twoim życiu lub coś, czego nauczyłeś się dzisiaj podczas tej modlitwy. Może to być proste słowo, zeznanie, a nawet osobistą refleksję. Chcemy stworzyć przestrzeń, w której każdy może czuć się mile widziany, kochany i zainspirowany do szukania boskiej obecności w ich życiu. Jesteś częścią tej rodziny, a Twój wkład jest dla nas cenny. Panie, gdy dojdę do kulminacji tej modlitwy, moja dusza jest pełna wdzięczności za wszystko, co zostało powiedziane i ogłoszone. Mocno wierzę, że jesteś Bogiem, który działa we właściwym czasie, który słucha każdej prośby i odpowiada nieskończoną mądrością. Dzisiaj, w imię niezachwianej wiary, która prowadzi mnie do Ciebie, prorokuję uzdrowienie i przywracanie we wszystkich dziedzinach życia. Nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich, którzy wołają o Twoją przekształcającą moc. Oświadczam, że całe fizyczne, emocjonalne i duchowe cierpienie zostanie zastąpione pełnią Twojej miłości. Niech każda komórka ludzkiego ciała zostanie dotknięta Wasza łaską, przynosząc zdrowie tam, gdzie istniała choroba. Pokój, w którym była udręka i siła, w której była słabość. Ogłaszam, że żadna choroba, choć wydaje się ciężka lub złożona, nie jest większa niż Twoja moc. Gdy Jezus uzdrowił chorych i przywrócił złamanych podczas swojej posługi na ziemi, wierzę, że nadal prowadzi cuda, manifestując Twoją chwałę poprzez przekształcone życie. To stwierdzenie wiary jest nie tylko luźne słowo na wietrze. Jest to zakorzenione przekonanie w sercu tych, którzy Ci ufają w całości. Panie, wiem, że wielu, którzy obserwują to przesłanie, może teraz zmierzyć się z chwilami wątpliwości lub duchowego zmęczenia. Być może niektórzy zastanawiają się, czy nadal warto czekać na cud, ale chcę przypomnieć każdemu, że boska obietnica jest jasna. Pan jest blisko tych, którzy mają złamane serce i ratuje ich w duchowym duchu.
Więc nie poddawaj się. Trzymajcie swoje serca mocno, że jutro może być inne, ponieważ Bóg jest wierny i nigdy nie zawodzi. Widzi swoje zmagania, zna swoje imiona i ma konkretny plan dla każdego reprezentowanego tutaj życia. Teraz, gdy kończę tę modlitwę, chciałbym przedłużyć ciepłe i szczere zaproszenie, abyś stał się aktywną częścią tej społeczności. Jeśli nie subskrybowałeś jeszcze kanału, zrób to teraz. Tutaj udostępniamy znacznie więcej niż treść. Dzielimy się nadzieją, zachętą i prawdziwymi historiami o transformacji. Ta przestrzeń została stworzona jako schronienie dla serc spragnionych inspiracji i prawdy. Chcemy, abyś poczuł się jak w domu, znaleźć coś, co głęboko dotyka Twojego ducha i pomógł Ci lekko chodzić w podróży. Chcemy też uczyć się od Ciebie. Zostaw swoją historię w komentarzach. Powiedz nam, jak Bóg niedawno działał w Twoim życiu lub jak ta modlitwa obudziła się w Twoim sercu. Być może doświadczyłeś emocjonalnego lekarstwa, mogłeś odczuwać spokój w trakcie chaosu lub po prostu znalazł nowy powód, aby iść dalej. Twoje doświadczenie może być dokładnie paliwem, którego ktoś potrzebuje, aby odnowić Twoją wiarę. A czy coś wiesz? Nie musimy przechowywać naszych świadectw tylko dla siebie. Dzieląc się swoimi zwycięstwami, Twoimi walkami i wyciągniętymi lekcjami, pomożesz zbudować sieć wzajemnego wsparcia, w której nikt nie musi stawić czoła wyzwaniom życia samego. Wyobraź sobie, ile osób może identyfikować się z Twoją historią i znaleźć siłę, aby nadal walczyć o swoje cuda. Tutaj jesteśmy rodziną, zjednoczoną wiarą i pragnieniem widzenia chwały Bożej objawiającej się w naszym życiu. Zostaw więc komentarz, podziel się tym przesłaniem komuś, kto musi dziś usłyszeć te słowa i dołącz do nas w tej misji rozpowszechniania światła i miłości. Na koniec, proszę Pana, dziękuję za ten moment takiego specjalnego połączenia. Dziękuję za każdą osobę, która poświęciła swój czas na usłyszenie tej modlitwy, medytacji nad Twoim słowem i szukanie Twojej obecności. Modlę się, aby każde reprezentowane tutaj serce wychodziło z tego spotkania z nową perspektywą, pełną nadziei i determinacji. Obyśmy poszli razem w kierunku spełnienia boskich obietnic, wiedząc, że jesteś z nami na każdym etapie. Amen.